To nie Superman, lecz supertraktor. Niezniszczalne dzieło polskich inżynierów. Wraz z szalonymi traktorzystami pod przewodnictwem Marcina Obałka przemierzył już ponad 20 tysięcy kilometrów po drogach i bezdrożach Urugwaju, Argentyny, Chile, Peru i Boliwii. Oto opowieść o niekończącej się wyprawie dookoła świata. Dla naszej wspaniałej czerwonej maszyny nie ma rzeczy niemożliwej. Nie zmógł jej żar tropików, nie przeraziły gorące ziejącą siarką gejzery, ani przepaści czyhające za każdym zakrętem przecinającej Andy drogi śmierci. Ciągnik nie tracił mocy ni oddechu. Wspinając się stromymi zboczami, bił kolejne rekordy wysokości i dotarł powyżej 5000 metrów nad poziomem morza. Oparł się porywistym zimnym wiatrom w Patagonii, gwałtownym falom na jeziorze Titicaca, dotarł w końcu do Amazonii, gdzie w czasie pory deszczowej niestrudzenie przeprawiał się przez wezbrane, rwące potoki. Na swoim szlaku kwiat polskiej myśli technicznej ratuje nawet z opresji niemiecki szmelc, symbol imperialistycznej motoryzacji. Gdzie gringo nie dotrze, tam Ursusa posłać. Dzięki sile polskiej techniki uparcie przemy naprzód, za nic mając większe i mniejsze niebezpieczeństwa. Trafiamy w końcu do niesamowitej Valle de la Luna, Doliny Księżycowej. Przeciskamy się wąskimi kanionami Talampasia w otoczeniu wysokich, pionowych i bardzo groźnych ścian. Czujemy oddech wciąż czynnych, dymiących andyjskich wulkanów. Przedzierając się przez amazońskie lasy, trafiamy przypadkiem na nowy trop legendarnego Eldorado. Ogarnięci gorączką złota, rzucamy się w wir nowej przygody, dokonując odkrycia nieznanej dotąd kultury prekolumbijskiej wraz z zakopanymi kilkanaście wieków temu skarbami. Ursus, przemierzając Amerykę Południową, wzbudzał entuzjastyczne reakcje miejscowej ludności, stając się bohaterem licznych spotkań i wywiadów w lokalnych mediach i zyskując obok papieża Bońka Deyny miano symbolu Polski.
Docieramy do zapomnianych osad, daleko od utartych szlaków. Poznajemy szamanów, którzy wtajemniczają nas w prastare rytuały niedostępne dla białego człowieka. Uczestniczymy w obrzędach ukazujących wciąż żywy kult Pachamamy, Matki Ziemi, której hołd oddawany jest w małym kościółku katolickim, gdzieś wysoko w górach. Porwani w wir opętańczej fiesty, próbujemy miejscowych specjałów. Wpatrzeni w wirujące suknie ciolit, wsłuchani w uporczywie powtarzającą się melodię wydobywaną ze zdezelowanych instrumentów, przesłaniającą się wiejską kapelę, odpływamy z wolna. Lecz czas wstawać, czas do zajęć, z nową siłą w nowy dzień. Znów za sterem trzeba stanąć, w świat traktorem pomknąć hen. Traktor nową zaczął podróż, krain jeszcze przed nim mrowie. A co przeżył i co widział, film ten wkrótce wam opowie.